jedenastego grudnia. Błogosławcie Pana, wszyscy słudzy Pana, którzy co noc służycie w domu Pana. Niech Ci błogosławi z Syjonu Pan. Czytamy o tym w Psalmie sto trzydzieści cztery, wiersze pierwszy i trzeci. Niezwykły czas dla oddawania czci Panu, powiecie. Stać w domu pańskim nocą, oddawać cześć w chwili wielkiego smutku. Rzeczywiście jest to rzeczą trudną, tak, ale właśnie w tym kryje się błogosławieństwo. To doświadczenie prawdziwej wiary. Jeśli chcę doświadczyć miłości przyjaciela, powinienem zobaczyć, co on uczyni dla mnie w czasie zimy. Zupełnie tak samo przedstawiają i przedstawia się sprawa Bożej miłości. Łatwo mi jest oddawać Panu cześć i chwalić Go w czasie lata, gdy świeci słońce, gdy harmonia życia napełnia atmosferę i owoce upiększają drzewa. Lecz niech umilknie śpiew ptaka, niech z drzew opadną owoce. Czy nadal będę śpiewał? Czy będę stał w domu pańskim w nocy? Czy będę Go miłował w czasie Jego nocy? Czy będę czuwał z Nim choć przez jedną godzinę w Jego Getsemane? Czy pomogę Mu nieść krzyż na drodze łez? Czy stanę obok Niego z Marią i ukochanym uczniem w minutach Jego konania? Czy potrafię wspólnie z Nikodemem podnieść ciało Chrystusa, które już zasnęło? Jeśli jestem gotowy na to wszystko, wtedy moja cześć i uwielbienie będzie doskonałe i chwalebne moje błogosławieństwo. Moja miłość do Niego zrodziła się w chwilach Jego poniżenia, a wiara znalazła Go w Jego pokorze. Moje serce uznało Jego wielkość pomimo skromnej postaci i wreszcie wiem, że pragnę nie daru, lecz Jego dawcy. Stojąc nocą w Jego domu, przyjmuję Go tylko dlatego, co w Nim znalazłem, a nie dla czego innego. Błogosławcie Pana, wszyscy słudzy Pana, którzy co noc służycie w domu Pana. Niech Ci błogosławi z Syjonu Pan.